Hej moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku Game Newsa. Dzisiaj będzie między innymi o tym, że powstaje Uncharted pięć, również Tales from the Borderlands. Będzie to coś o Kangurku Kao. Będzie też o pewnej sytuacji takiej niestandardowej, bo na lotnisku kontrolerzy y, pomylili konsolę z bombą. O co chodzi, to się już dowiecie w samym odcinku, także zaczynamy! Zacznijmy sobie jednak od tego, że w produkcji mamy Uncharted pięć i Tales from the Borderlands dwa. Moi drodzy, jak ja to usłyszałem, że Uncharted pięć jest przede wszystkim w produkcji, oj, no, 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 jako wieloletni fan tych gier, no kurczę, zacieram rączki jak nie wiem. Ale dobra, już zacieram rączki, żeby wam też opowiedzieć co nieco o tym. Profile w serwisie LinkedIn są tradycyjnie wyśmienitym źródłem informacji o projektach, które nie zostały oficjalnie zapowiedziane. Najnowszy przypadek tego typu sugeruje, że w planach jest nowa odsłona serii Uncharted. Źródłem tych informacji jest Christian Marie, która została główną rekruterką studia Naughty Dog. W wiadomości w serwisie LinkedIn napisała, że jej zadaniem będzie werbowanie deweloperów, którzy nie tylko zajmują się nowymi tytułami, ale również będą rozwijali spuściznę marki Uncharted. W styczniu tego roku kluczowi deweloperzy ze studia Naughty Dog przyznali w wywiadzie, że nadal kochają markę Uncharted i nie wykluczają w przyszłości powrotu do niej. Zapotrzebowanie na nową odsłonę sugeruje również sukces kinowej ekranizacji. Ciekawe jest to to, że doniesienia sugerują, iż to Naughty Dog zajmuje się kolejną odsłoną cyklu. W zeszłym roku pojawiły się bowiem plotki sugerujące, że rozwój marki powierzono nowemu zespołowi. Przypomnę tylko, że w styczniu tego roku na PlayStation pięć zadebiutował Uncharted Legacy of Thieves Collection, czyli zestaw zawierający odświeżone wersje gry Uncharted cztery A Thief's End oraz samodzielnego dodatku Uncharted The Lost Legacy, które w przyszłości mają trafić również na P C. Jak tylko trafią na P C, to możecie zobaczyć je u mnie na streamie, to jest bardziej niż pewne, bo sobie z chęcią je obgram jeszcze na P C. Ale moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, czy czekacie na kolejną grę z serii Uncharted i czy widzieliście ekranizację. A jeżeli tak, to co o niej sądzicie i uważacie? Ale jak wspomniałem, na samym początku powstaje również druga gra, czyli Opowieści z Pogranicza dwa. Co to też mnie trochę zaskoczyło, ale już nie tak bardzo jak Uncharted. Wraz z upadkiem Telltale Games zdążyły się przedawnić nawet najbardziej życzeniowo brzmiące plotki na temat tej gry. A tu proszę, studio Gearbox Software i firma two K Games ogłosiły, że druga odsłona Tales from the Borderlands znajduje się w produkcji. Na razie ujawniono jedynie, że powstający tytuł zaoferuje nową historię i postacie, ale świeżych informacji możemy spodziewać się niebawem. Tak wynika ze słów Randy'ego Pitchforda, czyli założyciela i prezesa Gearboxa.
który powiedział podczas ostatniego panelu na targach PAX East, że tytuł był tworzony po cichu od paru lat, a jego pełna zapowiedź nastąpi latem. Premiera ma się natomiast odbyć nie później niż w grudniu tego roku. Wtedy też powinniśmy uzyskać potwierdzenie, czy będzie to bezpośrednia kontynuacja Tales from the Borderlands, czy co najbardziej prawdopodobne, całkowicie odrębna historia. Poznamy również platformy, na których ukaże się tytuł, cho- chociaż można się spodziewać, że będzie to standardowo P C, PlayStation cztery, PlayStation pięć, no i Xboxy, czyli Xbox One, Series X i S. Pewne wydają się dwie rzeczy. Po pierwsze, że reaktywowane jakiś czas temu studio Telltale Games, a więc niejako autorzy oryginału, nie będą brać udziału w pracach nad ową grą. Po drugie zaś, iż postacie, które w niej poznamy, prędzej czy później trafią do głównej serii. Tak jak kilku bohaterów z pierwszego Tales from the Borderlands zawitało do Borderlands trzy. Pitchford stwierdził bowiem, że jest to dobry i lubiany przez studio sposób na wprowadzanie nowych postaci do uniwersum. Trochę mnie ciekawi fakt, że, mm, że to ma być niby dwójka. A mi się wydaje, że to będzie Tales from the Borderlands z jakimś podtytułem, żeby to mogło być nowe otwarcie dla tego studia. Ale to takie jest moje zdanie o tym. Dajcie znać w komentarzach też, co, co wy myślicie o tym, czy to będzie faktycznie kontynuacja, czy jednak reaktywacja. O, może tak to ujmę. Ale jeżeli, jeżeli jesteśmy już przy takich wieściach, to również sobie musimy przejść, wręcz, wręcz po prostu musimy, do nowych informacji, jakie mamy między innymi o God of Warze Ragnarok i Mass Effect cztery i Dragon Age cztery. Jeżeli chodzi o te dwie pierwsze, czyli God of War i Mass Effect cztery, to to są bardzo bliskie memu sercu gry. Ostatnio skończyłem na streamie na Twitchu, zapraszam przy okazji God of War'a. Także teraz, a teraz aktualnie lecę yy, Ghostwire Tokyo. Yy, mam yy, w planach na streama, także zapraszam. Yy, ale jeżeli chodzi o Ragnaroka, to też czekam, w szczególności po tej yy, jedynce, że tak powiem. To, to, to bardzo. Ale dobra, bo ja się już zaraz rozgadam nie na temat. Minęło sporo czasu od ostatnich wieści na temat kontynuacji nordyckiej sagi God of War, zwłaszcza jeżeli wykluczamy przecieki i inne niepotwierdzone do doniesienia. Na oficjalne informacje przyjdzie nam jeszcze poczekać. God of War Cory Barlog poprosił fanów, by wykazali się cierpliwością, bo studio Sony Santa Monica szykuje dla nich coś fajnego. Twórca zapewnił w filmiku zamieszczonym na Twitterze, że brak komunikacji ze strony deweloperów wynika po prostu z wytężonej pracy. Sony Santa Monica to bowiem zespół perfekcjonistów, którzy teraz starają się dopiąć wszystko na ostatni guzik. Oj no, po tym God of Warze, którym przyszedłem, to jestem w stanie uwierzyć. Naprawdę jestem w stanie uwierzyć, że oni faktycznie chcą jeszcze, jeszcze bardziej dopicować kolejnego God of War'a niż ten, który już wypuścili.
Cytuję. Skoro mowa o God of War Ragnarok, nie powiedzieliśmy zbyt wiele na jego temat, ponieważ wszyscy jesteśmy pochyleni nad ciężką pracą. Jesteśmy perfekcjonistami. Wszyscy szlifują grafikę na trzeci poziom. Dzieje się tak wiele i chciałbym się z wami z tym podzielić, ale to wszystko nie jest jeszcze gotowe do pokazania. Dlatego też Barlog poprosił graczy o cierpliwe wyczekiwanie na wieści od zespołu. Jednocześnie zapewnił, że nadciąga coś fajnego, a twórcy są wdzięczni fanom za okazanie przez nich wsparcie. Nie jest jasne, czy owa fajna rzecz odnosi się do samej gry, czy też dotyczącego jej ogłoszenia. Tak czy owak, na razie lepiej posłuchać rady Barloga i uzbroić się w cierpliwość. Pewnie jeszcze w długą cierpliwość, bo dopiero za- zaczynają, ale również y, na wstępnym etapie prac są też dwie gry, Mass Effect cztery i Dragon Age cztery. Po takich grach jak Anthem czy Mass Effect Andromeda, przed studiem BioWare stoi niełatwe zadanie odzyskania zaufania graczy. Aby je zrealizować, zdecydowano, że BioWare weźmie się od razu za dwa duże projekty i na pewno lekko ryzykowne, czyli nową odsłonę serii Mass Effect oraz nową część Dragon Age'a. Dlaczego ryzykowne? Bo oczekiwania graczy są na pewno ogromne i ich spełnienie będzie nie lada sztuką. Sporo wskazuje też na to, że pierwszy do sklepów trafi Dragon Age cztery, o którym BioWare opowiada coraz chętniej. W nowym blogu dowiedzieliśmy się, że przy czwórce zrobiono jakieś interesujące techniczne rzeczy, cokolwiek to oznacza. I że wyjątkowo mocno postawiono na postaci poboczne, które mają mieć więcej charakteru niż kiedykolwiek w, w przeszłości. Kilka słów poświęcono też nowemu Mass Effectowi. Dowiedzieliśmy się, że gra znajduje się na wczesnym etapie prac i ma minąć jeszcze trochę czasu, niż poznamy jakieś konkrety o tym tytule. O tytule, który dostał już pierwszy zwiastun. W praktyce oznacza to pewnie, że nowego Mass Effecta zagramy najwcześniej za dwa lub trzy lata. Kto wie, może na, na przykład w tym samym roku co następnego Wiedźmina, bo wydaje się, że obie gry mogą być na podobnym etapie prac. No tutaj Mass Effect cztery, jedno wiemy na pewno jeszcze, że powstaje on na nowym silniku, czyli Unreal Engine pięć, co też może sugerować, dlaczego też to tak długo postępuje. Ale lepiej długo i dobrze, jak pokazuje studio Santa Monica, niż szybko i byle jak, jak, jak pokazuje BioWare. X D. Ale dobra, jeżeli y, mowa już o, o takich grach, to również sobie tak przejdziemy do takiej produkcji, która nie jest stricte polska, ale jest uważana za polską. O czym mowa? Oczywiście o Kangurku Kao. Bo ostatnio dowiedzieliśmy się o nowej dacie premiery, jaką ma mieć ta produkcja, o której też informa- informowałem na moim fanpage'u, gdzie macie tam newsy, co codziennie się poja- pojawiają, także zapraszam. E, gdzie informowałem, że to ma się o wiele później pojawić, niż się faktycznie pojawi.
Oficjalnie poznaliśmy datę premiery Kangurka Kao. Kolejna odsłona kultowej w Polsce serii platformówek trzy D ukaże się już dwudziestego siódmego maja tego roku. Jest to nieco wcześniej niż sugerował niedawny przeciek, wtedy była mowa o czerwcu. Zatem fani serii mają powody do radości. Wraz z wiadomością o premierze na oficjalnym koncie Kangurka Kao na, na Twitterze pojawił się również nowy zwiastun. Na Steamie twórcy podzielili się także informacjami na temat ceny cyfrowej wersji gry. Edycja Digital Kangurka Kao będzie kosztować trzydzieści dolarów, co w przeliczeniu powinno dać mniej więcej około sto osiem złotych na P C. Przy tej okazji warto też wspomnieć również o wymaganiach sprzętowych Kangurka Kao. Na Steamie aktualnie znajdziemy jedynie opis konfiguracji spełniającej minimalne wymagania, który prezentuje się następująco. Tu mamy między innymi procesor czterordzeniowy Intel Core i piątka trzeciej generacji, pamięć RAM osiem giga i kartę graficzną G T X siedemset sześćdziesiąt, Direct jedenaście, piętnaście giga miejsca na dysku, no i Windows dziesięć co najmniej. Także nie wygląda to jakoś nie wiadomo jak strasznie. I produkcja ma pojawić się poza komputerami stacjonarnymi również na konsolach Xbox Series X, i S, i One i również na Playaku czwórce i piątce. I co ciekawe, na Nintendo Switch. Ale dobrze, tutaj y, przechodzimy sobie do kolejnego y, newsa, y, bo też taka dosyć ciekawa tutaj pro-, produkcja ma mieć ekranizację. Mowa o It Takes Two. Nie wiem, czy graliście, jeżeli nie, to zdecydowanie polecam, w szczególności z drugą połówką, to wtedy się super gra. Sam przeszedłem z drugą połówką, także wiem, o czym mówię. Idzie się pokłócić, a idzie, a idzie się też pośmiać czasami. Także zależy, ale ogólnie gra fajna i polecam. Ale jeżeli chodzi o tę produkcję, to tu mamy ostatnio, ostatnio gruchnęła informacja, że w tej ekranizacji zobaczymy nikogo innego jak Dwayne Johnsona. Pod koniec stycznia rozpoczęła się współpraca studia Hazelight z wytwórnią D J dwa Entertainment. Jej owocem ma być ekranizacja gry It Takes Two, którą obsypano nagrodami, między innymi podczas zeszłorocznej gali The Game Awards dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Serwisy poinformowały również, że przy produkcji ekranizacji studio D J dwa Entertainment wesprze firma produkcyjna Seven Bucks Production, której założycielami są Dani Garcia i Dwayne The Rock Johnson. Niewykluczone zatem, że wspomniany powyżej gwiazdor kina akcji zagra w adaptacji It Takes Two. Aktor wystąpi bowiem w wielu dziełach dotąd wyprodukowanych przez studio Seven Bucks Production. Pat Casey i John Miller, scenarzyści niedawnych ekranizacji Sonika, będą pełnić tu rolę producentów wykonawczych.
A teraz widzę, że jeszcze jest chwilka, to przejdziemy sobie do tego, co wspominałem na samym początku, do tej takiej trochę niestandardowej sytuacji, gdzie kontrolerzy na lotnisku pomylili konsolę z bombą. Brzmi dosyć ekstremalnie, nie? No i mam, no i na szczęście nie było tak ekstremalnie, jak się może wydawać. Do zdarzenia doszło w niedzielę siedemnastego kwietnia na międzynarodowym lotnisku Boston w stanie Massachusetts. Kontrolerzy wykryli tam w bagażu jednego z pasażerów coś, co wyglądało na bombę i zarządzili ewakuację terminala. Potencjalne zagrożenie zajęli się saperzy. To, co zobaczyli, mocno ich zaskoczyło. Zamiast bomby znaleźli konsolę PlayStation, w dodatku zepsutą. Nie wiemy, która wersja konsoli podpadła na kontroli, ale możemy spodziewać się, że było to wiekowe PlayStation trzy albo cztery. Sprzęt był dość przestarzały i poważnie uszkodzony i właśnie to doprowadziło do pomyłki. Skaner pokazał nieprawidłowości, które wymagały reakcji. Stan konsoli spowodował nieprawidłowości w obrazie powstałym podczas prześwietlenia, co wzbudziło niepokój osób przeprowadzających badania przesiewowe. Powiedział portalowi The Hill Dave Propico z Policji Stanowej w Massachusetts. Na szczęście stan alarmowy trwał dość krótko. Potencjalne zagrożenie odkryto o godzinie szesnastej, a już o siedemnastej lotnisko działało normalnie. W mediach społecznościowych krążą nagrania z ewakuacji lotniska. Warto przypomnieć, że w dwa tysiące dziesiątym roku serwis Niebezpiecznik poinformował o tym, że talibowie używali padów od PlayStation nie do grania, ale do detonowania bomb. I przejdziemy sobie już do yy, ostatniego newsa, jaki mam dla Was na dzisiaj przyszykowany, a mianowicie do tego, że ruszyły testy Avatar Frontiers of Pandora. Tak, moi drodzy, pamięt- pamiętamy o tej grze, która już została wieki temu zapowiedziana, ale dalej jest w produkcji i dalej twórcy nad nią pracują. Ubisoft jest gotowy na kolejny etap testów Avatar Frontiers of Pandora. Firma poszukuje teraz graczy, którzy chętnie zapoznają się z najnowszą produkcją francuskiej korporacji. Jednak do rozgrywki zostaną zaproszeni wyłącznie gracze ze Szwecji. Fani uniwersum Awatara mogą szykować się na dwie wielkie premiery. Ostatnio informowałem o nadciągającym Avatar dwa, a najwidoczniej Ubisoft jest gotowy, by przedstawić kolejnym graczom Avatar Frontiers of Pandora. Tytuł był ujęty w ostatnim raporcie finansowym i ma zadebiutować w przeciągu najbliższych jedenastu miesięcy i możemy przypuszczać, że wszystko zmierza w odpowiednim kierunku. Ubisoft potwierdził, że zamierza testować Avatar Frontiers of Pandora ze społecznością graczy i będzie to duże wydarzenie, ponieważ firma aktualnie nie zdecydowała się na większy pokaz, pokaz rozgrywki, czy też sprawdzenie gry przez infrastrukturę sieciową. Twórcy zamiast tego zapraszają do zabawy fanów ze Szwecji. Testy Avatar Frontiers of Pandora na pewno trwają od wielu miesięcy, ale Ubisoft jest już gotowy, by teraz zebrać informacje zwrotne od graczy, którzy nie zajmują się zawodowo testowaniem tytułów, a mogą rzucić inne światło na zmierzającą na rynek przygodę.
No, po, po sukcesie Awatara już wieki temu, faktycznie jest, trosz, jest trochę taki, taki brak e, jakiejś pro-, produkcji z tego uniwersum. Tu chyba serial byłby według mnie też fajną produkcją, która mogłaby kiedyś tam powstać. No ale to tyle ode mnie na dziś, moi drodzy. Trzymajcie się, nie zapomnijcie odpowiedzieć na te pytania, które wam za-, za-, zadałem w, komenta-, w, w komentarzu, które wam zadałem w dzisiejszym odcinku. I co? I do zobaczenia w kolejnym Game Newsie, czyli pewnie za tydzień, a jak nie, to na Twitchu. Tam są live'y parę razy, parę razy w tygodniu, także zapraszam, wszystko, wszystkie informuję na moim fanpage'u, także zawsze jesteście up to date, jak to się mówi. A tymczasem życzę wam miłego dnia, czy tam wieczora i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!